Siemaneczko, witam Was serdecznie. Na wstępie krótkie ogłoszenia duszpasterskie. Zapraszam Was serdecznie na kanał kolegi Magnetyczny Szczecin. Kolega, koledze brakuje trzysta subów do tysiaka, także zostawcie tam coś po sobie. Oczywiście zapraszam również do Marcina, z którym dzisiaj śmigałem poszukiwacz Diego. No i na otwarty nowy kanał, na którym jeszcze nie ma materiałów, ale na pewno niedługo się pojawią i kanał będzie się szybko rozwijał. Kanał naszego stowarzyszenia. Wszystkie linki w opisie, dodam tylko, że niedługo wleci konkursik u mnie, także bądźcie czujni, pozdrawiam i zapraszam na seans. Siemaneczko, witam Was serdecznie. Kolejny wypadzik dziś z Marcinem. Poletko, jak widzicie, ładnie zrobione. Te poletko, na którym jakiś czas temu te sreberka dwa wpadły, krzyżyk. Zdziwieni jesteśmy, zdziwieni. No, zostało zaorane. Myślałem, że jeszcze będzie ten um, te ściernisko. No ale fajnie, jest świeżo zrobione. Nie wiem, co tam u Marcina, ale ja mam dwa chyba guziczki albo trzy. No i teraz taka ładna, malutka sprzączka wpada. No i super. Zapraszam oczywiście do Marcina na kanał. Dopiero co zaczyna swoją przygodę z nagrywaniem, także zostawcie tam na zachętę subika i łapkę, a ja lecę dalej, zobaczymy, co tu będzie. Planujemy tu trochę pochodzić. Jeżeli będzie spoko, zostajemy, jeżeli, jeżeli będzie Lipton, no to lecimy w kukurydzę. Jak na razie tutaj no fajnie, fajnie dzisiaj, przyjemnie. Troszeczkę pokropiło rano, ale super pogoda. Pochmurnie, bez wiatru, około dwudziestu stopni, także elegancko. Idealna pogoda do śmigania. Dobra, nie przedłużam. Piękny, mocny sygnał i coś dużego. pięćdziesiąt fenoli. Weimarek. No, słabiutko jak na razie. Zaczyna kropić. Przebijamy się przez ten lasek. Tam jeszcze jest jedno poletko. Zobaczymy. Zobaczymy tam, bo tutaj jak na razie słabiutko. Przenieśliśmy się na poletko, Marcin przy lasku. Ja pierwsza monetka na tym polu, fenolek. Fenolek, no i przed chwilką jeszcze wpadła część, o, część zegarka. Niestety sama ramka, bez srebra. No, ale fajnie się zaczyna poplonik. I zobaczymy, co to będzie. No i co? <laughs> Summa summarum jesteśmy w kukurydzy, bo nic specjalnego na poletku zaoranym nie wyszło. Marcin gdzieś tam w tym gąszczu. Pierwszy fantyk, fancik z kukurydzy na wierzchu.
Plombeczka. No i fajnie, zobaczymy, co to będzie. No i kolejna plomba stara. Kurczę, spakowałem pointera, okazało się, że rozładowany. No to, to tych rękawiczek nie wziąłem. Boratynka. Pierwsza monetka z kukurydzy. Jest piękna, ale super. Zobaczcie, piękna boratyneczka. Litewska, zaraz odczytamy datę, jeżeli się uda, tysiąc sześćset sześćdziesiąt chyba pięć. Teraz piękny sygnał. Jakby coś na wierzchu było, nic nie widzę. No, sprawdzimy. A, kolejna boratyneczka. No tutaj słabszy stan. No ale jest moneta. <laughs> Marcina minąłem przed chwilą w rajce. Mówi, że boratyneczka. A ja mam cztery plomby, no i zobaczcie. Jest. Jest piękne. Srebreczko. Stan cudny. Przemyjemy. No i super. Pierwsze sreberko dziś. Oby nie ostatnie. Ogólnie zdziwiony jestem, że ten pointer tak krótko trzymał, bo ładowałem go, miałem go tylko na jednym wypadzie. Nie wiem, czy go nie wyłączyłem, po prostu czy gdzieś się włączył. Kolejny sygnał płytko. Pięknie to bije. No i zobaczymy, co to. Widzę monetę. Boratynka chyba piękna. A jakże. Boratyneczka koronna tym razem. Piękny stan.
Elegancko, lecimy dalej. O, Marcin kawałek sreberka też ma. Kawałek pierścionka. Ja tymczasem kolejna moneta. Szeląg Sasa, piękny. Super stan.
O, co to za hultaj detektorysta tu? Kukur...
Monetka? E, guzik. Myślałem, że muniaczek. Sporo guzików, naprawdę. Olbrzymia ilość. Jest kolejna monetka, ale ogólnie bryndza. Straszny Lipton na polu. Mało sygnałków. Mało fancików, mało śmieci w sumie też, ale... No lipka. Liczyłem na więcej. Praktycznie pole zrobione. No, zostało może z trzydzieści czterdzieści rajek, no ale to jest jeden może wypad kolejny i, i po polu, a liczyłem no, no troszeczkę więcej. Trzy tylko chyba sreberka wpadły z tego pola, także bardzo słabo. No nic, są jeszcze pola obok z kukurydzą, także będziemy badać. Jakiś czas temu taki malutki zdobiony guziczek, a teraz zobaczcie, jaki wielki. Wielki guzior. O, z pięknym, z pięknym motywem. No i super. No, to już jest fajny fancik. Guziczków ogólnie sporo. I kolejna boratyneczka, piękna. Na wierzchu. tysiąc sześćset sześćdziesiąty rok. No, trochę nudno, bo same boratynki, ale zobaczcie. Jakie stany piękne. Kolejna boratyneczka. Tym razem litewska. Piękny stan. Przed chwilką coś takiego. Jakiś jakby stary nit.
No, a teraz na wierzchu guzik. Guzik, ale niestety płaściutki. Znaczy płaściutki, golutki. Bez zdobień. No i witam was już z domku. Jakiegoś wielkiego szału <laughs> nie było, ale wpadło kilka plomb. Chyba zacznę zbierać plomby, bo w ostatnim czasie kilka ładnych wpadło. Tutaj teraz zauważyłem plomba jakby z kotwicą. Coś takiego. Kilka boratynek. Niektóre naprawdę w pięknym stanie. Ładne boratyneczki. Tutaj piękny sasik. Co tam jeszcze? O, całkiem fajny guzior zdobiony. Tutaj taki malutki. Kolejna sprzączka. Mm, mm, mm. Co tam jeszcze? Co tam jeszcze? No szału nie było, tak jak mówię, ale bez sreberka <laughs> nie wracamy. Piękne sreberko. Rzadko kiedy wpada. dwadzieścia fenoli oczywiście. Piękny stan. No, tak poza tym to wszystko widzieliście. Jeszcze raz serdecznie Was zapraszam na kanał Marcina. Link w opisie, jak również tutaj macie pokazane mm, jego konto. No szału nie było, kurczę, ale zawsze coś. Dobra. Tyle ode mnie na ten czas. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego.